No i doczekaliśmy się. Pierwszy taki naprawdę większy update do CS-a, tylko że chyba nie do końca na to czekaliśmy, ale nie jest tak źle, jak może się wydawać na pierwszy rzut oka. I dzisiaj sobie o tym właśnie pogadamy. Pogadamy o tym, co wprowadzili i co naprawili przede wszystkim, a naprawili bardzo dużo. Subskrybujcie kanał, jeszcze zanim zaczniemy to. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest CSGO Skins, czyli strona, na której możecie zdobyć skiny do CS-a. Wystarczy, że w tym miejscu wpiszesz kod FRYTOOX i dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Możesz też się pobawić na case battlach, gdzie możesz wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden z zdobytych ci się nie podoba, możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. No dobra, zacznijmy sobie od przepustki bojowej. W ogóle po pierwsze, dalej jest pierwszy sezon na premierze. Totalnie tego nie kumam, nie wiem, właśnie wydawało mi się, że jak wprowadzili już tą przepustkę bitewną jakąś, nie można to tak nazwać, to że od razu nowy sezon wystartuje i że co sezon będzie nowa przepustka. A się <laughs> okazuje, że otóż nie, że dalej jest sezon pierwszy i jest to bardzo ciekawe. Sama przepustka, można kupić 4 TTT, tak, można kupić 4 chyba, albo 5. 5 takich można kupić i każda z takich daje tobie 40 żetonów i te żetony można wymieniać tutaj na różne rzeczy. Ja kupiłem dwie, jedna 60 zł, stary. Więc jeśli chcesz kupić 5, to musisz wydać równe 3 stówki, czaisz 3 stówki, ale myślę, że to się będzie opłacało mimo wszystko, no bo na przykład te skrzynie, no to one będą tylko i wyłącznie w tej operacji, no nie wiem, w tym karnecie bojowym, więc no to się opłaci na dłuższą metę, nie? No bo te skrzynki będą miały cenę po prostu, bo no nie będą więcej dostępne, nie? Więc mimo wszystko to się opłaci, ale mi aż tak głupio wydać <laughs> 300 zł na hita, więc sobie tylko dwie kupiłem, bo jak sobie kupicie 5 naraz, to 5 naraz będziecie expić. To nie jest tak, że musicie pierw jedną wyekspić, potem drugą, tylko expicie 5 naraz. Ja sobie zagrałem jednego matchmakinga właśnie, żeby zobaczyć, jak ten exp leci. No i widzicie, za jednego matchmakinga dostałem 2/3 żetona, więc skoro jest ich 40, no to prosta matematyka, taka prosta, że aż musiałem policzyć, daje to 60 meczy. Mecz przegrałem do 7, nie wiem, czy to ma wpływ. Możliwe, że jak wygramy mecz, to będzie dawało cały żeton, a nie tylko 2/3. Jest taka opcja, ale 60 meczy, żeby wyekspić jedną tą przepustkę, to nie jest jakoś dużo. Tym bardziej, że to będzie długo trwało, bo tutaj na przykład jest ten limitowany Deagle i on jest jeszcze na 100 dni ponad, czyli na ponad 3 miesiące. I pytanie, czy on, jak się minie właśnie ten Deagle, to czy się skończy cały event i wejdzie kolejny, czy jak to będzie, nie wiem. Ale myślę, że jak będziecie grać jeden mecz dziennie, to na luzie sobie wyekspicie tą przepustkę. No to na totalnym luzie sobie to wyekspicie. I co tutaj jest w ogóle do zdobycia? Są zawieszki, o których było już od Chyba nawet jeszcze przed premierą CS-a 2 była mowa o tych zawieszkach. <laughs> No i wyglądają no śmiesznie. To zobacz, jak to wygląda, taka parówka. Nawet mają tutaj ten, widzicie, tutaj dupkę taką jak od parówki, nie? No wygląda to śmiesznie trochę, nie będę ukrywał. Ile w ogóle to kosztuje? 3. No to mnie nie stać niestety. Tak to bym kupił, żeby wam pokazać, jak wygląda zawieszenie tego. Tutaj jakieś inne takie, no nie wiem, no nie będę tego omawiał wszystkiego, bo po chuj. Tutaj są jeszcze skiny, tutaj o na przykład taki kałaszek z Overpassa, ładny, podoba mi się ten kałaszek akurat. Tutaj jeszcze jakieś inne skiny, no ogólnie skinów bardzo dużo nowych weszło, a to też spoko, nie? Żeby zdjąć zawieszkę, będzie trzeba kupić takie coś i to kosztuje 4 zł za 3 sztuki, to nie jest jakoś źle, żeby zdjąć zawieszkę, więc spoko, że można ją zdjąć w ogóle. Nie wiem, czy ten update można nazwać nową operacją. No jest to coś na wzór operacji, jakby nie patrzeć. Ten sklep wygląda bardzo podobnie co w operacjach, ale no nie ma misji właśnie, a te misje w operacjach były najlepsze, nie? Że sobie robiłeś te misje, stary, sobie grałeś z kolegami, były jakieś fajne misje, no to było spoko. To lubiłem właśnie w tych operacjach, a tutaj no niestety tylko można expić ten karnet i nic więcej, nie? Ale tak jak mówię, na pewno będzie się dało z tego zarobić, więc jest to jakiś plus. Też jestem mega ciekaw, jak to będzie z tym Diglem, no bo widzicie, to wygląda trochę jak Case Hardened, tylko to się nie nazywa Case Hardened, tylko Hit Tatet, więc nie wiem, czy to będzie jak z Case Hardenedem, że wiesz, im więcej niebieskiego, tym droższy. Jest to bardzo dobre pytanie i ogólnie ciekawe, po ile takie digle będą chodzić. 25 jeden kosztuje, ale to pewnie wiadomo, w różnym stanie może ci dropnąć, nie? No to jest akurat ciekawe. Myślę, że ten digle może w przyszłości bardzo dużo zyskać na wartości, więc no spoko. Skoro mam akurat dwa żetony, to mogę jedną skrzynkę tutaj z tych otworzyć. Tylko nie wiem, czy jeszcze klucza nie będę musiał kupić. A zgaduję, że będę musiał. Zobaczmy sobie. Tak, muszę jeszcze klucz kupić za dychę, nie? Ale kurde scam. Dobra, mam kupione i patrzcie, można sobie wypożyczyć skiny, tak jak jest w Kilowatt Case'ie, więc widać, że Valve chce tą mechanikę na stałe wprowadzić do nowych skrzynek i spokojnie. Więc otwórzmy sobie, zobaczymy open to keep, yes. I zobaczmy, co poleci ciekawego. O. No, grotto poleciało. <laughs> Więc no trochę lipa. Ile, a nie, jeszcze nie będzie tych skinów, bo jest trade ban tygodniowy. No tak, no to się nie dowiemy, ile kosztuje. Niestety. A przejdźmy do tego ważniejszego, czyli do tego, co Valve naprawiło w tym update'cie, a naprawili całkiem sporo. Po pierwsze, klasycznie Valve musiał coś spierdolić i zaraz po update'cie to już jest naprawione raczej. Nie wiem, grałem mecz, tego nie spotkałem, ale widzicie, co ty się w ogóle odpierdala, co to w ogóle <laughs> jest, nie? Za to kochamy Valve właśnie, widzowie, że oni zawsze muszą coś spierdolić z każdym update'em i to jest piękne w ich robocie, jeśli można to robotą w ogóle nazwać. Ale za to wreszcie po ponad roku naprawili animację chodzenia w tej grze i już nie będzie żadnych Michael, kurwa, Jackson pików, ani nic z tych rzeczy. I te nogi, patrz, zresztą zobaczcie sami, jak to chodzi teraz ładnie. Już nie ma tak, że te nogi jakoś tak dziwnie się wyginają i w ogóle, nie? Tylko teraz w końcu to działa tak, jak powinno działać. Chociaż i tak pewnie się spierdoli coś za chwilę, bo to jest w końcu CS2, a nie CSGO niestety. Więc tutaj się wszystko musi pierdolić, ale powinno być już lepiej z tym, a na przykład Hyper bardzo często właśnie na to narzekał i słusznie, bo to no, było wkurwiające, nie? Że te nogi tak dziwnie kurwa chodzą. Ale teraz powinno być wszystko git już, no miejmy nadzieję.
Oprócz jeszcze tego chodzenia bokiem, naprawili spadanie, ale powiem wam szczerze, tak patrzę na to, no i ja nie widzę tu jakiejś dużej różnicy, nie jest to coś, co by mnie, nie jest to coś, co mi robi mega różnicę jakąś. Mega różnicę za to mi robi to, co zrobili z crouch jumpem, no bo nie wiem, czy wiecie, na pewno wiecie, jeśli gracie w CS-a, ten crouch jumping był strasznie rozjebany w CS-ie 2 i na przykład ja osobiście największy problem miałem ze wskoczeniem z paczki na galę na daście, na midzie. To było no wręcz czasem 10 razy musiałem <laughs> próbować, żeby wskoczyć na tą jebaną galę, a teraz sobie po update'cie potestowałem i za każdym razem wskakuję, no o wiele, wiele lepiej to działa, ten crouch jump, więc to jest też zmiana na ogromny plus, bo nawet chyba na Majorze było, że tam ktoś z Vitality, chyba Spinx, nie mógł wskoczyć na Heaven, chyba na Heaven, na Anubisie i właśnie podskoczył i było go słychać i przez to przegrał klacza. Takie rzeczy nie mogą się dziać w grze, która jest najpopularniejszą grą esportową, no jedną z, więc takie rzeczy <laughs> no, są niedopuszczalne w tej grze. No i w końcu po roku to naprawili. Jeszcze naprawili do tego inne rzeczy, które od samego początku, od samej kurwa bety były w tej grze, takie jak na przykład audio z tym rozpryskiem wody, bo to też był właśnie ogromny problem, że chodziłeś do wody na shifcie, ale było cię słychać w tej wodzie i to niesamowicie wkurwiało i to też zostało naprawione. To już Pogu jakiś czas temu, z 2 tygodnie temu to pokazał Valve, jak to naprawić, no i dopiero teraz to wprowadzili. Do tego naprawiono błąd, na skutek którego dźwięki kroków były odtwarzane dla lokalnego gracza, ale nie były transmitowane do innych graczy i odwrotnie. Tutaj chodzi o to, że czasem było tak, że my słyszeliśmy swoje kroki, ale inni nas nie słyszeli i odwrotnie, że my swoich kroków nie słyszeliśmy, ale ktoś nas usłyszał. Były takie rzeczy w CS-ie. Teraz powinno tego nie być już. Ale za to dalej nie naprawili tego, jak na respie to zawsze jest, jak biegniecie i się o siebie tak jakoś obijacie dziwnie, nagle biegniesz, biegniesz za kimś, nagle go wyprzedzasz, no wiecie, o co chodzi, no to też niesamowicie irytuje, ale no tego nie naprawili niestety, bo jak grałem mecz, właśnie zwróciłem na to uwagę i dalej to jest, i dalej wkurwia i nie wiadomo, czy to w ogóle kiedykolwiek naprawią, nie? Ale no trzeba być dobrej myśli. Jak widzicie, problemy z nogami po roku udało się <laughs> naprawić, więc może za kolejny rok to również naprawią. Dodatkowo wraz z nowym update'em pojawiły się jakieś leaki odnośnie Half-Life'a 3, prawdopodobnie Half-Life'a 3 w plikach gry, nie wiem, może się doczekamy wreszcie, ale z ciekawszych rzeczy, no to najnowsza aktualizacja ujawniła, że twórcy pracują nad udoskonaloną wersją The Train, czyli może Trainik wróci, zobaczymy, fajnie by było, choć ja osobiście fanem Traina nie byłem, wolałbym już Kobla, chociaż też fanem nie byłem, najbardziej fanem byłem Tuskana. Tuskan, widzowie, to była tak dobra mapa, nie? Szkoda, że jej jeszcze nie ma i liczę na to, że jak w końcu ją dodadzą do CS-a 2, to wejdzie do puli turniejowej, liczę na to, bo naprawdę, jak ktoś z was nie grał Tuskana, sobie pobierzcie z warsztatu i zobaczycie, jak to jest zajebista mapa. No i też dodali jakieś wzmianki o małych kurczakach i nie wiadomo, co to ma być, czy to mają być jakieś rodzaje petów, czy po prostu będą sobie chodzić po mapach, tylko będą mniejsze. Nie wiem, a może będzie tak, że kura podczas meczu zniesie jajko, wysiedzi je i z tego jajka się wykluje pisklak. Czaicie, jakie to by było zajebiste? Czekam na to, to jest kurde, Potrzebujemy tego, widzowie, taka zmiana będzie najważniejsza w całym CS-ie. No a tak to chyba na tyle z tych ważniejszych zmian. Czy jest to dobry update? Jest dobry, ale myślę, że ten update powinien wejść razem z premierą CS-a. Gdyby ten update wszedł z premierą CS-a zaraz po becie, myślę, że wszyscy byliby ukontentowani, a że on wchodzi dopiero rok po premierze, no to jest ogromny niedosyt. No jednak liczyliśmy na o wiele więcej, ale no Valve nas przyzwyczaiła do tego, że zawsze zawodzą. Więc tym razem też zawiedli, więc trzymają formę. Ale dobrze, że naprawili tę animację przed kolejnym majorem, który już jest niedługo, chyba w listopadzie będzie kolejny major, coś koło tego, albo w grudniu. Więc dobrze, że to wreszcie naprawili, bo no to niesamowicie wkurwiało. I też już nie wywala tak wcześniej, jak wcześniej na poprzednim majorze. Wszyscy pamiętamy Jame'a, co go wywaliło w trakcie meczu i przez to przegrali rundę i nie dostali się do playoffów. Więc jest to zmiana mimo wszystko na plus, ale za późno moim zdaniem. Gdyby to weszło razem ze premierą, wszyscy byliby zadowoleni, a tak, no to jest niedosyt. Ale pozostaje liczyć na to, że kiedyś wreszcie naprawią tego CS-a. Może tego dożyjemy, widzowie.